Hej, witam Was bardzo gorąco u mnie na kanale w najnowszym filmie, a dzisiaj będzie sporo pielęgnacji. Przygotowałam dla Was kilka perełek, jeśli chodzi o moją pielęgnację, ale będzie też jeden produkt do makijażu, taki stricte urodowy. Jeśli chodzi o prezentowane dzisiaj produkty, to wszystkie możecie znaleźć bądź w aplikacji, bądź w sklepie internetowym Nutridome. Nutridome jest partnerem odcinka, więc odsyłam Was od razu tutaj na wstępie do ich sklepu. Oblukajcie sobie, bo mają bardzo dużo różnych fajnych pielęgnacyjnych produktów u siebie. Natomiast ja dzisiaj chciałabym Wam trochę przybliżyć markę Mel Skin i Day Hooray, pokazać Wam moje ulubione produkty, które zresztą już tutaj leżą przede mną i czekają na prezentację, także już nie gadam. Przechodzimy do pierwszego kosmetyku. Zacznijmy może od produktów Mel Skin. Jeśli chodzi o tą firmę, słyszałam bardzo dużo dobrych opinii i generalnie gdzieś tam po internecie przewijały mi się bardzo pozytywne recenzje, natomiast nigdy nie miałam okazji przetestować ich kosmetyków. Na całe szczęście udało się. Dzięki Nutridome właśnie miałam okazję przetestować trzy produkty i myślę, że zaczniemy od ich bestsellera. Słuchajcie, o tym produkcie czytałam wiele razy w internecie, a jest to rozświetlający krem pod oczy z witaminą C, oczywiście Mel Skin Cosmetics. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj 97% składników pochodzenia naturalnego i ten produkt naprawdę robi furorę w sieci. Oprócz tego, że ma tutaj witaminę C, to ma też ekstrakt z granatu. Jego koszt na stronie Nutridome to 69 zł, natomiast uwaga, uwaga, mamy tutaj aż 25 ml, czyli to nie jest taka klasyczna pojemność kremu pod oczy, bo zazwyczaj jest to 15 ml, tutaj mamy aż 25. I jeśli chodzi o ten kosmetyk, słuchajcie, używam go coś około miesiąca, nawet nie wiem, czy nie więcej. Zobaczcie, ile jeszcze mi go zostało. Myślę z połowa. Ma bardzo ciekawą formułę, bo z jednej strony jest bardzo taki otulający skórę, konkretny, a z drugiej strony jest na tyle wydajny, że wystarczy go odrobina, bardzo fajnie się rozprowadza, szybko się wtapia i faktycznie pozostawia takie uczucie komfortu, ale nie lepkości. Nie ma tutaj żadnego takiego dyskomfortu, żeby coś się na przykład świeciło. Nie, nie ma żadnej takiej warstwy, takiego niefajnego filmu na twarzy. Tak więc pod tym kątem tutaj ta formuła z jednej strony jest bogata, taka chciałoby się powiedzieć masłowa, ale to jest bardzo mylące, bo kosmetyk bardzo szybciutko się, tak jak mówię, rozprowadza, wystarczy go odrobina i jednak jest dość rzadki. Fajnie wygładza tutaj tą okolicę pod okiem, ładnie oczywiście skórę też nawilża, no i sprawia, że po prostu te delikatne gdzieś tam zmarszczki mimiczne są zredukowane. Zobaczcie, tutaj wydaje się, że jest on taki dość gęsty, natomiast Przy wmasowaniu staje się bardzo leciutki, nie chcę mówić, że wodnisty, bo absolutnie nie jest wodnisty, natomiast jest taki pół na pół. Mam nadzieję, że wiecie mniej więcej, co mam na myśli. No i tak, skóra jest bardzo gładziutka, otulona, zabezpieczona. Naprawdę formuła tutaj w tym produkcie jest super, więc wcale mnie nie dziwi fakt, że jest to bestseller. Zanim przejdziemy do kolejnego kosmetyku firmy Mel Skin Cosmetics, to chciałabym jeszcze tylko wspomnieć, że firma jest firmą polską. Te produkty są polskie. Są też przyjazne dla wegan i jeśli chodzi o ten krem pod oczy, to tutaj też jeszcze jest taka podpowiedź. Jest on przeznaczony dla cery wymagającej rozświetlenia, suchej, skłonnej do zmarszczek. Dwa kolejne produkty firmy Mel Skin Cosmetics to są kremy do twarzy. Oczywiście dwa zupełnie różne, co widać po etykiecie. Jeśli chodzi o ten tutaj, to jest absolutny mój faworyt i mój ulubieniec spośród chyba wszystkich dzisiaj prezentowanych kosmetyków. Po prostu kocham go, ubóstwiam, zaraz Wam powiem dlaczego, ale pierwsze powiem Wam, co to w ogóle jest. A mianowicie odmładzający krem do cery dojrzałej z koenzymem Q10 i witaminą E. Też mamy tutaj 97% składników pochodzenia naturalnego. Oczywiście jeśli chodzi o pojemność, to standardowa 50 ml. Przeznaczony jest do codziennej pielęgnacji skóry, która wykazuje pierwsze oznaki starzenia. Kosmetyk wspomaga także rewitalizację cery wrażliwej i skłonnej do alergii. Krem stanowi doskonałą bazę pod makijaż. I zgadzam się z tym wszystkim. Słuchajcie, po pierwsze, jak otworzyłam ten produkt i poczułam ten zapach, to miałam takie wrażenie, jakbym się przeniosła w czasie do lat młodości, do mojego dzieciństwa, gdzie <laughs> kupowałam gumy turbo. Nie wiem, czy kojarzycie, ale były kiedyś takie gumy właśnie, które pachniały mango. Bardzo specyficzny, bardzo oryginalny. Uwielbiałam ten zapach, dosłownie byłam od niego uzależniona. I ten zapach jest tutaj w tym kremie, po prostu. Pachnie obłędnie, właśnie takim mango, zapach bardzo słodki, bardzo przyjemny, zdecydowanie dla fanów zapachu, bo jest dość intensywny. Natomiast jeśli chodzi o jego formułę, jego konsystencję, to jest tylko i wyłącznie lepiej. Jest to chyba najbardziej taki bogaty krem z wszystkich, które dzisiaj Wam będę prezentować. Jest bardzo taki właśnie troszeczkę masłowy, a otulający bardzo mocno skórę, bardzo konkretny, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, czyli ja, bo ja jestem posiadaczką cery właśnie dojrzałej, ale też suchej, więc w zimie potrzebuję mocnego takiego nawilżenia, otulenia, że czuję, że mam coś na twarzy i ten krem, słuchajcie, pozostawia uczucie nawilżenia, takiego trochę też napięcia, natomiast to jest fajne, nie ma tutaj żadnej lepkości, nie ma tutaj żadnej warstwy jakiejś takiej tłustej, która, wiecie, dawałaby jakiś dyskomfort na twarzy. Krem jest naprawdę bardzo konkretny, ale szybko się wtapia i skóra jest taka właśnie milutka, wygładzona, ale trochę też taka napompowana. Patrzę tutaj sobie też jeszcze na stronę Nutridome i czytam opinię właśnie ludzi a propos tego produktu. No i naprawdę mam bardzo dobre recenzje. 4,7 gwiazdki na 5, 157 opinii i chcę Wam przeczytać jedną. Zakochałam się w tym kremie, pachnie pięknie, dobrze się aplikuje i kondycja skóry bardzo się poprawiła. Najlepszy krem, jaki używałam. I też ktoś tutaj zwrócił uwagę właśnie, że pięknie pachnie. No tutaj dla mnie ten zapach jest 10 na 10 i po prostu naprawdę pozytywnie się zaskoczyłam, bo no jest to faktycznie jeden z fajniejszych kremów takich tutaj drogeryjnych, powiedzmy, polskich, który miałam okazję używać od dawien dawna. Jego koszt to 69 zł, więc nie jest to jakiś majątek, myślę. A, spojrzałam sobie tutaj jeszcze na opis, no i już wiem, dlaczego on mi tak bardzo odpowiada. Mamy tutaj olej z opuncji figowej. Kocham, uwielbiam i uważam, że jest to genialny, że tak powiem, składnik, bo opuncja figowa to jest tak naprawdę taki naturalny botoks. Tak, eliksir na zmarszczki uchodzi za jeden z najcenniejszych olejów na świecie, zgadzam się z tym. Natomiast drugi, który mam, to jest ten z kolei, zielony i jest to odżywczy krem do cery suchej i zmęczonej z zieloną herbatą i aloesem, 97% składników pochodzenia naturalnego. No właśnie, tutaj to zielone opakowanie naprowadza nas na skład. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, jest on przeznaczony dla cery podrażnionej, odwodnionej, pozbawionej blasku. Kosmetyk stanowi dobrą bazę pod makijaż, dzięki lekkiej konsystencji szybko się wchłania i nie pozostawia tłustego filmu. I zgadzam się, jeśli chodzi o różnicę w konsystencjach, ten zdecydowanie jest bardziej lekki, bardziej taki, no właśnie, niewyczuwalny, natomiast ten już jest bardziej konkretny, dlatego tego używałam zawsze idąc spać na noc, a tego używałam w ciągu dnia. Zobaczcie. Naprawdę katuję te produkty codziennie przez ponad miesiąc. No i powiem szczerze, że moja skóra bardzo polubiła się z tymi kosmetykami. Nie zanotowałam żadnych jakichś negatywnych skutków. Wręcz przeciwnie, skóra jest bardzo świetlista, ale też fajnie koloryt jest wyrównany. A tak, to przykuło moją uwagę, że od jakiegoś czasu właśnie mam bardzo taką wyrównaną, jeśli chodzi o koloryt i teksturę skórę, która też jest właśnie taka pełna blasku, świeża, promienista. I ten kosmetyk też pachnie, natomiast delikatniej, bardziej subtelnie. Czuję tutaj głównie ogórek. Tak więc jeśli ktoś jest fanem ogórka albo takich właśnie świeżych zapachów, no to polecam serdecznie ten. Ten, tak jak już Wam wspominałam, jest raczej słodki, ten raczej świeży. Chcę Wam pokazać tutaj jeszcze konsystencję tego kremu. On jest zdecydowanie bardziej, no właśnie, lekki, wodnisty, choć też nie jest Skrzywdziłabym go mówiąc, że jest wodnisty, bo nie jest. On też bardzo fajnie otula i jest taki raczej konkretny. Natomiast chodzi o to, że po prostu jest delikatnie bardziej rzadki, a w stosunku do tego właśnie z koenzymem Q10. No i bardzo fajnie też się wtapia, rozprowadza. Trochę wymaga więcej czasu i wpracowania w skórę, żeby ładnie się wtopił, wchłonął niż ten. Ten mam wrażenie, że szybciej mi się wchłania. Może dlatego, że moja skóra po prostu po demakijażu jest bardziej spragniona tego takiego właśnie ukojenia, nawilżenia. Tak więc myślę, że ten krem będzie strzałem w dziesiątkę, jeśli ktoś ma cerę normalną, przetłuszczającą się bądź tłustą. Jeszcze tutaj tak lukam sobie na opis na stronie. Każdy z tych kosmetyków jest opisany od A do Z. Natomiast co przykuło moją uwagę? Odżywczy krem do cery suchej z zieloną herbatą i aloesem marki Mel Skin powstał z myślą o cerze szarej, zmęczonej, skłonnej do zmarszczek i utraty wody. Ma aksamitną konsystencję i ziołowy zapach. No, ziołowy, świeży, dla mnie bardziej taki ogórkowy. Mamy tutaj m.in. masło shea, dipantenol, oliwę z oliwek czy olej słonecznikowy. Krem zapewnia kompleksową regenerację, dotleni komórki skóry, wzmocni i poprawi sprężystość, odmłodzi, doda zdrowego blasku, jednocześnie zmniejszając zaczerwienienia i odprężając. Wrażenie przyjemnego rozluźnienia trwa nawet do 12 godzin. I zgadzam się, cały dzień nie mam potrzeby, żeby reaplikować nic na twarz, więc chociaż tutaj jest leciutka ta konsystencja, ta formuła, to jednak bardzo konkretna. Pozostajemy nadal w pielęgnacji, ale przeskakujemy do innej firmy. Tutaj mam trzy różne maski firmy Day Hooray. Fajna nazwa, prawda? I kolejno mam tutaj maskę oczyszczającą, maskę rewitalizującą i maskę przeciwstarzeniową. Zanim przejdziemy do masek, to mam też tutaj, zobaczcie, jaki fajny pędzel do aplikacji tych masek. Przyszedł w takim tutaj kartonowym opakowaniu, bardzo pomocny przy nakładaniu masek, żeby nie brudzić sobie łapek. Słuchajcie, tutaj nie dość, że jest to też higieniczne rozwiązanie, no to pędzel jest wykonany bardzo solidnie, bardzo porządnie, naprawdę posłuży bardzo, myślę, długo. No i tak jak mówię, ułatwia nakładanie masek, jest to świetne rozwiązanie, jeśli nie macie czegoś takiego w swoich zbiorach, to naprawdę serdecznie polecam. Co jest ciekawe, pędzel ma dwie strony. Jedna jest gładka i możemy nią nakładać każdą jedną maseczkę w kremie, natomiast druga ma takie wypustki i to są wypustki masujące, więc przy nakładaniu maski, jeśli chcecie sobie dodatkowo zrobić jakiś taki masaż relaksacyjny twarzy, no to możecie wykorzystać właśnie tą stronę z wypustkami, która dodatkowo będzie masować i pobudzać krążenie w skórze. Jeśli chodzi o ten pędzel, co jest też ważne, bardzo łatwo go domyć. Pędzel naprawdę jest mega szybki w aplikacji, równomiernie też rozkłada te maseczki na twarzy, więc no nie trzeba się tutaj naprawdę męczyć. Myślę, jest to Fajne i pomocne rozwiązanie. Dobra, przejdźmy sobie teraz do masek. Szukam mojej ulubionej, chyba zacznę tak, od mojej ulubionej. To jest maska, która jest maską przeciwstarzeniową. Jeśli chodzi o opakowania, zobaczcie, one wszystkie wyglądają w ten sam sposób, tylko mają inne oznaczenia, inne kolory naklejek. Natomiast każda z tych masek ma 100 ml. Uwielbiam ten zapach, po prostu zobaczcie, jaka tu jest gęsta konsystencja. To jest maska przeciwstarzeniowa, która ma chyba najmocniejszy zapach z tych trzech, dlatego chyba też ją lubię z automatu najmocniej, ale tak serio mówiąc, to jest maska, która ma niesamowicie fajną, bogatą konsystencję. No tak, ten zapach mnie kupuje całkowicie. Jest dość intensywny, kwiatowy, więc z automatu nakładając maskę mamy też aromaterapię. Maska przy okazji też relaksuje wszelkie zmysły i ciało. Maska ma w sobie takie drobinki, bardzo drobniutko zmielone, takie grudki, które też przy pocieraniu czy przy używaniu na przykład tej masującej tutaj strony pędzla będzie złuszczać martwy naskórek. W rezultacie po zmyciu maski twarz jest niesamowicie jędrna, taka wygładzona, oczywiście martwy naskórek zostaje usunięty i maska ma w swoim składzie między innymi oliwę z oliwek. Ten niesamowicie odżywczy składnik opóźnia powstawanie zmarszczek. Drugim równie wydajnym komponentem jest zmielony bursztyn. Ach, więc to ten bursztyn chyba jest taki wyczuwalny właśnie przy masażu. Najważniejszym jednak składnikiem aktywnym jest neuropeptyd Syn-Ake. To on zmniejsza napięcie mięśni twarzy, redukuje zmarszczki i jednocześnie zwiększa sprężystość cery. W ten sposób po zmyciu maski twarz jest przyjemnie gładka, jędrna oraz promienna. No i zgadzam się, naprawdę, to jest moja ulubiona maska, jeśli mam być szczera. I tą maskę używam też już około miesiąca, tak 2 razy w tygodniu. Widać zresztą już delikatne zużycie, ubytek. Natomiast ciągle jeszcze zostało mi jej dużo, myślę koło połowy, więc jest naprawdę wydajna. No i tak jak mówię, to jest mój numer 1, jeśli chodzi o te maski. Polecam serdecznie, jeśli macie cerę zszarzałą bądź delikatnie już gdzieś tam pojawiają się procesy starzenia na skórze, działa grawitacja. Po tej masce skóra jest taka od razu młodsza, bardziej odżywiona, rozświetlona, taka, no, wygląda po prostu zdrowiej. Kolejna maska to jest maska rewitalizująca, czyli idealny produkt dla cery zszarzałej, pozbawionej blasku.
Jeśli właśnie szukacie czegoś, co pobudzi Waszą skórę do życia, no to ta maska będzie idealna w tym celu. Zobaczcie, tak wygląda. Ta maseczka ma w sobie też drobinki. W zasadzie wszystkie trzy mają w sobie jakieś takie delikatne drobinki. Natomiast jeśli chodzi o zapach, też tutaj mamy bardzo ładny zapach, nieco subtelniejszy, zupełnie inny niż w tej przeciwstarzeniowej. Tutaj ten zapach był bardziej taki owocowy, wydaje mi się słodkawy, natomiast tutaj z kolei ten zapach jest bardziej świeży. Ta maska też ma podobną formułę jak ta poprzednia, jest dość taka gęsta i nie trzeba jej tak naprawdę dużo, żeby otulić nią całą twarz, bo no, jest dość wydajna. Jeśli chodzi o ten produkt, to jego funkcją jest także niwelowanie przebarwień, przez co cera staje się bardziej promienna. W składzie mamy tutaj regenerujące i odżywcze masło shea, no właśnie, które daje to uczucie takiej gładkości, takiego otulenia, zabezpieczenia skóry, ale mamy też mak, czyli te drobinki, które Wam pokazywałam, to są właśnie drobinki maku, które też delikatnie jeszcze złuszczają martwy naskórek, troszkę masują przy okazji aplikacji. Fajne jest to, że te maski to są połączeniem nie tylko samych masek, ale też trochę masażu i takiego domowego spa, aromaterapii, bo wszystkie pięknie pachną. Maska jest też bogata w kwasy tłuszczowe, witaminy i sole mineralne, ale szczególna moc tej rewitalizującej maseczki do twarzy pochodzi z Kobio Pure, czyli ekstraktu z liści moringi, składnika bogatego w witaminę A, C, E. Ten ziołowy skarb specjalizuje się w eliminowaniu wolnych rodników i chroni skórę przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych, czyli ten zapach to chyba jest właśnie moringa, tak mi się wydaje. I ostatnia maseczka to jest idealny produkt dla osób, które mają cerę przetłuszczającą się bądź tłustą i szukają czegoś dobrego, co oczyści skórę. To jest właśnie maska oczyszczająca. I teraz tak, jeśli chodzi o ten produkt, no to zobaczcie, ona ma zupełnie inny kolor, ponieważ mamy tutaj węgiel aktywny. Wiadomo, węgiel działa nie tylko na zmniejszanie porów, ale też antybakteryjnie, no i oczywiście oczyszczająco. Wiąże się z cząsteczkami brudu i przez to dobrze oczyszcza, ale też redukuje wydzielanie sebum. No i tak wygląda właśnie ta maska. Tutaj już mamy bardziej płynną konsystencję. Ona nie jest taka oleista, w przeciwieństwie do tych dwóch pozostałych masek. Tamto masło shea, te oleje były dość mocno wyczuwalne pod paluchem, natomiast tutaj mamy bardziej taką wodnistą jednak tą konsystencję. Maska pięknie pachnie kokosem. Mamy tutaj formułę Ever Matte, mamy olej kokosowy i olej jojoba. Jeśli chodzi o tą maskę, to mamy też tutaj 95% składników pochodzenia naturalnego. Innowacyjna formuła Ever Matte w połączeniu z aktywnym węglem reguluje produkcję sebum, działa antybakteryjnie i zmniejsza widoczność porów.
Nieskazitelne piękno skóry to również zasługa nawilżającego oleju kokosowego i oleju jojoba. No i zgadzam się. Przez to po aplikacji, po zmyciu maski nie ma takiego tępego uczucia ściągnięcia, tylko w drugą stronę. Skóra jest nawilżona, jest odżywiona, ale z drugiej strony właśnie jest to takie uczucie świeżości, takiego no, niesamowitego po prostu orzeźwienia i oczyszczenia. Ale tak patrząc na zużycie tych masek, to widać, która jest moją ulubioną. Dosłownie tak, oszalałam, jestem uzależniona od tej maski przeciwstarzeniowej. Dla mnie to jest po prostu kosmetyk cudo, który robi wszystko to, czego potrzebuję. Natomiast te maski używam raz w tygodniu, właśnie przy okazji właśnie jakiegoś takiego sobotniego oczyszczania, bądź żeby sobie dodać blasku, jak na przykład skóra jest bardziej zmęczona w poniedziałkowy poranek, no to sięgam po tą rewitalizującą maskę. I na koniec wisienka na torcie. Obiecałam Wam, że będzie też jeden produkt taki makijażowy bardziej. No i to są te rzęsy, które dzisiaj mam na sobie. To są rzęsy marki Bam Lashes. Rzęsy, które przede wszystkim są przyjazne dla wegan i w 100% syntetyczne. Jeśli chodzi o markę Bam Lashes, to zobaczcie, mają rzęsy w bardzo takich ekologicznych opakowaniach kartonowych, więc tak się tutaj otwiera. Przyszły do mnie właśnie tak zapakowane w taki kartonik. Jeśli chodzi o te rzęsy, słuchajcie, naprawdę jest bardzo duży wybór na stronie Nutridome, więc modeli jest mega dużo. Co jest dla mnie ważne, to to, że te rzęsy nie wyglądają sztucznie. One wyglądają bardzo naturalnie i to jest chyba słowo klucz, jeśli chodzi o te rzęsy Bam Lashes. Kolejna rzecz, rzęsy są bardzo wygodne, absolutnie są niewyczuwalne na oku. Jeśli chodzi o dotyk, to są takie mięciutkie, dosłownie jak naturalne rzęsy. Ten syntetyk jest naprawdę niesamowicie miły w dotyku i przez to rzęsy też są lekkie. One nie są jakieś ciężkie, plastikowe, nie są też błyszczące. Tutaj, wiecie, nie wyglądają sztucznie, to jest mega ważne. Tutaj jeśli chodzi o aplikację, nie ma najmniejszego problemu, one dosłownie same się kleją. Tak więc pod tym kątem też faktycznie są komfortowe, nie tylko w noszeniu, ale właśnie w samej aplikacji. Jeśli chodzi o te rzęsy, to mam też tutaj klej z tej samej firmy, a w zasadzie dwa kleje, bo w środku, w tym tutaj opakowaniu, w tym kartoniku znajdują się dwa takie mini kleje, co jest fajne, bo można wrzucić do kosmetyczki, do torebki. Jest to mały produkt, wygodny, więc wszędzie można z sobą zabrać, bo nie zajmuje miejsca. Tak wygląda, tutaj mamy szpatułkę, więc jeśli chodzi o to rozwiązanie, to też myślę, Jest bardzo na plus. Rzęsy bez problemu nadają się do wielokrotnego użytku. Wystarczy je wymyć, wyczyścić i nie ma tutaj żadnego problemu. Są bardzo trwałe i odporne na wszelkie też jakieś takie, wiecie, uszkodzenia, zagniecenia, odkształcenia, więc to też jest ogromny plus, bo no, myślę, posłużą mi długo. To tyle, jeśli o mnie chodzi. Przedstawiłam Wam wszystkie kosmetyki, które znajdziecie w sklepie Nutridome. Zachęcam Was gorąco, odwiedźcie ich sklep bądź aplikację. No i to tyle, jeśli o mnie chodzi. Ja ściskam Was gorąco, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!